Świadczysz usługi I T dla zagranicznego podmiotu, ale nie wiesz gdzie i ile podatku zapłacić? Na to pytanie odpowiemy w dzisiejszym ElemenTaxie. W przypadku transakcji międzynarodowych w zakresie opodatkowania dochodów najistotniejszą kwestią będzie rezydencja podatkowa. Rezydencja podatkowa, czyli co do zasady miejsce zamieszkania. Brzmi prosto, ale czy rzeczywiście tak jest? Rezydencja podatkowa ustalana jest w zakresie, w oparciu o miejsce i czas pobytu, czyli czy pobyt w danym kraju przekroczył sto osiemdziesiąt trzy dni, ale także w stosunku do in-, ośrodka interesów życiowych, co oznacza nic innego jak związek danego podatnika z krajem w sposób gospodarczy, na przykład poprzez, e, umowę o pracę czy posiadane nieruchomości, ale także osobisty, czyli rodzina, małżonek, przyjaciele. Jeśli ustalimy już rezydencję podatkową, niezbędne będzie, e, określenie miejsca uzyskania przychodu. Co to znaczy? Czyli czy praca będzie wykonywana na przykład w Polsce, czy w innym kraju. Tutaj organy podatkowe nie są zgodne co do tego, czy kwestią kluczową jest miejsce, w którym dany podatnik, e, przebywa w momencie realizacji pracy, czy gdzie rezultat pracy powstaje. Jednakże w odniesieniu do sytuacji, w której, e, praca świadczona jest zdalnie z terytorium Polski na rzecz innego zagranicznego pracodawcy, organy dość jednoznacznie wskazują, między innymi dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej w interpretacji, e, z dnia dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, że taka, w takiej sytuacji dochód powstanie w Polsce. Jeśli z wcześniejszych ustaleń wynika, że dochód powinien być opodatkowany w Polsce, konieczne jest określenie formy opodatkowania, która będzie zależna od rodzaju i podstawy zatrudnienia, czyli czy będzie to umowa o pracę, umowa zlecenia, czy własna działalność gospodarcza. Zasadniczo w przypadku opodatkowania w Polsce będą one opodatkowane tak jak dochody krajowe, z jednym wyjątkiem, jeżeli powstanie podwójne opodatkowanie, co oznacza, że zarówno państwo rezydencji, jak i państwo pracodawcy miałoby prawo do opodatkowania naszego dochodu. Co wtedy? Wtedy należy udać się do, e, ponownie do umowy po unikaniu podwójnego opodatkowania i ustalić właściwą metodę unikania podwójnego opodatkowania, czyli określić, w jaki sposób możemy odliczyć albo wyłączyć z opodatkowania dochód w jednym z państw. Jeśli uważasz te informacje za interesujące, zapraszamy do subskrypcji.